Dzień dobry, Anna Dąbrowska z domu maklerskiego DIF Broker. Zapraszam na dzisiejszą analizę. Dzisiaj będzie tradycyjnie giełda amerykańska, będzie także analiza Bitcoina. Przedstawię także instrument, który pozwoli uzyskać ekspozycję na spółki, które są powiązane z wodorem, z uzyskiwaniem energii z wodoru oraz także instrument, który pozwala uzyskać ekspozycję na kontrakty na emisję dwutlenku węgla. Zapraszam. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym. Czyli zaczniemy od Bitcoina. Bitcoin, wykres dzienny. Prezentowałam ten sam wykres we wtorek i wtedy była to świeczka tutaj spadkowa, mieliśmy spadki, natomiast mówiłam, że trzeba poczekać, zobaczyć, jak ten kluczowy poziom wsparcia, tutaj 30 tysięcy, zostanie obroniony czy przełamany. Ok, póki co świeczka dnia kolejnego z wczoraj jest całkiem pozytywna i już ten spadki na bitcoiny nie są chyba takie straszne, tak? Pojawiła się jakaś nadzieja. Zobaczmy, jeśli spojrzymy na wykres w dłuższym terminie, przejdę na wykres tygodniowy, to tak się rysuje świeczka z tego tygodnia. Także nie najgorzej. Mamy póki co odbicie z tego poziomu. Dzisiaj mamy czwartek, także jeszcze dzisiejsza i jutrzejsza sesja jest bardzo ważna, żeby zobaczyć, jak silne będzie to odbicie, tak? Każdorazowo, gdy Bitcoin doszedł do tego poziomu, póki co mamy odbicie, teraz mamy je po raz kolejny. Czym te odbicie różni się od poprzednich, które miały miejsce w ostatnich tutaj tygodniach? Różni się tym, zobaczmy. Tu mamy wykres i na dole widzimy maj, czerwiec, lipiec. Był ostry spadek, odbicie. Ponowny retest tego poziomu i tutaj zostało odbicie z linii trendu, tak? Tutaj ta linia trendu była taka może nie bardzo oczywista, bo to ledwo połączenie szczytów, natomiast zadziałała i później ona służyła do dalszych odbić także. Także mamy odbicie pierwsze, później kolejne od wsparcie odbicie, kolejne odbicie od linii trendu i teraz mamy co innego, dlatego że już siłą rzeczy, siła rozpędu po prostu notowania, nawet nie, że były wzrosty i ona zdołała się cena wybić ponad linię trendu spadkowego, tylko w czasie jest to tak rozciągnięte, że cena siłą rzeczy wychodzi z tej linii. To też jest gdzieś tam pozytywne. Technicznie rezultat jest taki sam, notowania są już powyżej linii trendu spadkowego, czyli tutaj te momentum zaczyna nam lepiej wyglądać niż wcześniej.
Zobaczymy, jak to będzie się dalej rozgrywać, bo nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Tydzień najlepiej, żeby się zamknął, żebyśmy widzieli, jak silne jest to odbicie. Natomiast i tak wszystkie notowania, wszystkie odbicia są o tyle dobre, że możemy zarządzać ryzykiem, bo nikt nie zna przyszłości, nie wiemy, jak będzie z żadnym instrumentem. Jedyne, co możemy robić, to kontrolować swoje wejścia i wyjścia, czyli stop loss pod wejściem, pod poziomem wsparcia ocali nam całą sytuację. A taką sytuację mamy właśnie patrząc na przykład na ten wykres, notowania są na poziomie wsparcia, mamy odbicie, a jak będzie dalej, zobaczymy. Co dalej? Dalej ostatnie spadki były dość mocne na wszystkich praktycznie indeksach giełdowych. Natomiast póki co zostało to obronione genialnie. SP500 przed nami, mamy tutaj kanał wzrostowy i wsparcie po raz kolejny zadziałało. Tak jak mówiłam, we wtorek było szereg odbić z tego poziomu i mamy odbicie po raz kolejny. Czyli momentum polepsza nam się tutaj póki co, nie? Jasne, zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast trend jest bardzo wzrostowy. Zobaczmy, żeby sobie przypomnieć, o czym my w ogóle mówimy. SP500, wykres tutaj od dołka z 2009 roku. Mamy tutaj wzrosty spektakularne. Jeśli zobaczmy, przejdziemy sobie na wykres Fedu. Tak? Każdy może sobie to znaleźć w internecie. Fed Balance Sheet. Widzimy, iż balans Fedu rośnie geometrycznie i tak samo rośnie SP500, NASDAQ, indeksy giełdowe, tak? Czyli to jest tożsame i tutaj widzimy wykres w długim terminie, natomiast jeśli przejdziemy na przykład 3-miesięczny, widzimy, iż trend jest wzrostowy, mamy już tutaj ciągłe wzrosty, nic się nie zmienia w tej kwestii, czyli jest ciągły dodruk przez Fed, ciągłe skupowanie aktywów, a to napędza bańkę na giełdzie, tak? Czyli pojawiają się jakieś tam strachy i wiele gro analiz jest, że krach jest tuż za rogiem, tak? Jest ten strach. Tak naprawdę dobrze, że jest strach, bo giełda rośnie na strachu, tak? Gdy już jest hura optymizm i naprawdę wszyscy już myślą, że będzie tylko do góry, no to wtedy mamy kłopoty. Natomiast jakiś strach to nie jest źle. Natomiast patrząc na wykres, czy SP500, czy przejdźmy sobie na NASDAQ, To mamy po prostu informację taką, że notowania są w rejonach bańki i tak naprawdę jeśli ten opór tutaj, gdzie notowania są w tym momencie, zostanie pokonany, to będzie w tym bańce tym bardziej, tak? Czyli te pozytywne dla giełdy wyceny mogą nabrać jeszcze większego impetu. Czy to jest logiczne, czy to nie jest logiczne, czy to komuś się podoba, czy nie. Tak? Tutaj się nie dyskutuje, rynek ma zawsze rację. I tak jak tutaj notowania Nasdaqu przez ostatnie dni znajdowały się na poziomie oporu, lekka korekta, teraz mają większy impet niż miały tutaj, tak? Mają większe szanse pokonania tego oporu niż miały wcześniej, tak bez przystanku. Znowu, co dalej? Zobaczymy, można wchodzić w pozycję, ustawiać stop lossy, bo ryzyko jest zawsze, natomiast to, co jest, to widzimy jasno na wykresie, mamy po prostu taką mapę. Jeśli weźmiemy sobie DAX, tak jak wspominałam, linia trendu wzrostowego została tutaj notowania się na niej zatrzymały i póki co mamy całkiem żwawe odbicie. Jeśli weźmiemy na hiszpański IBEX, także notowania zatrzymały się na wsparciu. Okay? Tyle wiemy. Tyle wiemy. Zen, ja to uważam, że trzeba patrzeć na to, co jest, na chłodno, patrzeć na wykres, patrzeć na wsparcie opory i jeśli są zachowane, to trend jest także zachowany. Okay? Co dalej? TLT, póki co spadki. Tutaj zaznaczałam taką linię trendu spadkowego. Ona nie została jeszcze tutaj przetestowana. Mamy dość zdecydowane spadki z tego poziomu, natomiast jeszcze mocniejsze poziomy oporu są tuż wyżej, tak? Także tutaj mogą być jeszcze wzrosty, a opór i tak jeszcze jest tuż, tuż. Ok, tutaj w komentarzach, za co bardzo dziękuję, bo to czyni ten kanał, te nasze spotkania bardziej takie realistyczne, żywe. Ten kontakt jest fajniejszy. No, dostałam takie komentarze od Was odnośnie różnych instrumentów, czyli na przykład inwestowanie w energię uzyskiwaną z wodoru. Wszystko, co chcemy szukać na platformie czy w internecie, trzeba wpisać słowo po prostu po angielsku i wtedy pojawią się rezultaty. I został stworzony niedawno, bo to naprawdę jest nowość, inwestowanie w wodór i to jest za pomocą ETF-u, który inwestuje w akcje, czyli posiada koszyk akcji, które są powiązane właśnie z uzyskiwaniem tej energii, czy wykorzystywaniem tej energii.
Zobaczmy, jak to wygląda u emitenta tego funduszu, tak? Czyli pokazuje szereg rzeczy, nawet chyba ten fundusz pokazuje wideo takie informacyjne, także jest szereg, szereg informacji, można sobie uzyskać i inwestuje w koszyk akcji. Także osoby zainteresowane taką nowością, taką innowacyjnością, taki fundusz może być ciekawy. Ja tutaj analizy nie mogę przeprowadzić, dlatego że no mam za mało informacji patrząc na ten wykres, natomiast jeśli ktoś uważa, że fundamentalnie jest to przyszłość, to z pewnością warto obserwować taki instrument. Innym zapytaniem było inwestowanie w kontrakty na emisję dwutlenku węgla. Bardzo temat na czasie, jako iż agenda jest taka, żeby energia była tylko zielona, a dwutlenek węgla jest napiętnowanym, tak? Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy na przykład tutaj taki instrument w DIF, tak jak kontrakty CFD na emisję. Tutaj wpiszemy w wyszukiwarkę emission i pojawia się taki instrument. I widzimy ogromne wzrosty, nie? Widzimy ogromne wzrosty. I teraz niekoniecznie trzeba inwestować dźwignią przez taki CFD, możemy znaleźć inny instrument. Tutaj w zapytaniu instrument, który został podany, to był taki ETN. Ja z natury, jak widzę ETN, to się odwracam, dlatego że ETN posiada większe ryzyko niż ETF, tak? Czyli ma, dokładnie już tego nie powiem, jak to jest, ale w przypadku ryzyka bankructwa, upadku emitenta, ETF jest, jak można powiedzieć, bezpieczny, natomiast ETN prezentuje kompletnie inne ryzyko. Więc raczej bym unikała takiego instrumentu. Natomiast można sobie znaleźć inne. Na przykład jest taki fundusz i to jest ETF, pierwszy globalny ETF na właśnie emisję dwutlenku węgla, emitent Crown Shares i jest taki fundusz. On inwestuje nie w akcje, nie w koszyk akcji, tylko w kontrakty futures. Jak ETF posiada kontrakty futures, to od razu wiemy, iż jest ryzyko contango, czyli te kontrakty futures są rolowane i to oznacza koszty, tak? Także musimy mieć tego świadomość. Dobrze jest sprawdzić, jak to wychodzi, jeśli chodzi o rezultaty, czy to bardzo negatywnie wpływa na wyniki funduszu, w jakim stopniu. Sprawdziłam to tak bardzo w prosty sposób, czyli od tutaj 30 marca ten fundusz do szczytu zyskał 31%. Emisje czyste, bez obciążenia tym contango, zyskały 40%. Czyli contango ma znaczenie i fundusz zarobił dużo mniej niż gdybyśmy inwestowali w czyste emisje. Nie? Także nie? Coś za coś. Coś za coś, to znaczy niekoniecznie coś za coś, bo ten kontrakty CFD, no to też to jest inny instrument, nie każdy chce inwestować dźwignią, a poza tym to jest wykres ciągły. Nie można realnie inwestować w wykres ciągły, czyli byśmy i tak musieli rolować te kontrakty, tak? Czy CFD, czy futures, czyli jest to utopijne, tak? Czyli albo godzimy się na to, no albo nie mamy, nie? <laughs> Albo nie mamy nic. Czyli tutaj nie za bardzo mamy alternatywne, jeśli chodzi o emisję dwutlenku węgla. Jeśli się mylę i jednakże ktoś znajdzie inne rozwiązanie, zapraszam do pozostawienia w komentarzach. Natomiast też jest to gdzieś tam nowy fundusz, nowy instrument, nowe możliwości, które są na czasie. Okay? Czyli to mamy. Co dalej? Tradycyjnie indeks dolara. Indeks dolara jest bardzo ważny, bo to, co się z nim dzieje, wpływa i na giełdę, i na metale, i na wszystko, co możemy sobie wymyślić. To, co sygnalizowałam na naszym wtorkowym spotkaniu, to to, iż dolar ok, się umacnia, natomiast gdzieś tam ma datę ważności tego umacniania, dlatego że dochodzi powoli do poziomu oporu, to raz, i pod nim jest. I dwa, tu się rysuje taki klin rosnący, tak, zwyżkujący, a on sam sobie jest formacją prospadkową. Nie ma gwarancji, że będą spadki, natomiast no, jest to prawdopodobieństwo. Póki co respektuję te moje tutaj linie, tak? Czyli czerwona linia, poziom oporu, póki co mamy odbicie, tak? Jeśli to zostanie zachowane, ta narracja i wyjdziemy z tego klina, no to spadki, otworzy się droga do spadków. To też nie musi być tak, że stąd będą spadki tu. Bardzo prawdopodobne, że ten dolar tak będzie może tak nudził tutaj w jakimś takim przedziale przez dłuższy czas. Dlatego, że wsparcie jest bardzo silne, które tutaj mamy. Te zielone wsparcie to jest dołek z 2011 roku, więc zanim on je pokona, to może tak nie będzie hop siup, to gdzieś tam może będzie jakaś konsolidacja i wcale tutaj dużo nowości nie będziemy mieli, żadnego dramatyzmu. Natomiast co będzie, to będzie. Póki co mamy takie momentum tutaj lekko prospadkowe, jak na teraz. Jeśli chodzi o omawiany Bitcoin, ma chwilę ożywienia, to ma także znaczenie na instrumenty powiązane, tak jak na przykład coin.
Coinbase, giełda kryptowalut, których akcje mamy tutaj na platformie i póki co dołek jest zachowany, czyli mamy tutaj dołek z 19 maja, został obroniony raz i teraz jest broniony po raz drugi. Okay? Czyli gdzieś tam jesteśmy bardzo blisko poziomu wsparcia. Notowania są bardzo świeże, czyli nie można się cofnąć wstecz, gdyż debiut był w kwietniu. Okay? Notowania są jeszcze poniżej ceny debiutu. Innym funduszem ETF, który można uzyskać inwestycje w kryptowaluty, nawet nie w kryptowaluty, tylko w blockchain, czyli w technologię. Wykres wygląda podobnie, czyli jak Coinbase broni tutaj poziomu wsparcia, tak? Czyli zobaczymy, co tutaj będzie się dalej rysować. Ropa, ropa jakże ważna. Zobaczmy. Także we wtorek mówiłam, jeśli te wsparcie tutaj delikatne zostanie przełamane, to otworzy to drogę do dalszych wzrostów, spadków. <laughs> Natomiast póki co jest obronione, tak? Została ta linia obroniona, pojawili się tutaj kupujący i zobaczymy, co będzie dalej. Natomiast trend w długim terminie dla ropy jest wzrostowy. Momentum w długim terminie jest wzrostowe. Jest to naturalna korekta, nic nie porusza się jednym ruchem do góry. Jest to góra-dół, jest to naturalna fluktuacja giełdy. Ważne, żeby być po właściwej stronie rynku w długim terminie, gdzie jest tendencja, gdzie jest trend. I co dalej? Dalej złoto. Złoto i srebro i metale szlachetne. Szczególnie złoto i srebro, metale szlachetne inne jeszcze jak cię mogę, natomiast złoto, srebro pod bardzo silną tutaj presją, także ceny gdzieś są, <laughs> można powiedzieć, zamrożone, tak? Nie ma tutaj momentum, nie ma żadnych nowości, jeśli chodzi o pojawienie się popytu, nic z tego nie widzimy. Poziomy wsparcia kluczowe omawiałam już wiele razy i nic się tutaj nie zmieniło w tej kwestii. Zapraszam dodatkowo, oczywiście jasne, dziękuję za wszystkie lajki, zapraszam za komentarze, jest to kluczowe dla prowadzenia tego kanału, także serdecznie dziękuję. Dodatkowo zapraszam, link poniżej w opisie pod tym wideo lub na naszej stronie difbroker.com. Z głównej strony zapraszam do pobrania demo, darmowe demo, gdzie można zobaczyć całą naszą ofertę, można sobie przeklikać, przetestować, zobaczyć, co mamy, na jakich warunkach. A mamy wszystko. Mamy ETF-y z całego świata, mamy akcje chińskie, mamy giełdy amerykańskie, z dźwignią, bez dźwigni, jak to chce. Także oferta jest bardzo szeroka. Dziękuję serdecznie za uwagę i życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia, pozdrawiam.